Siemano widzowie, w następnym odcineczku, a w sumie w pierwszym odcinku z nowej seryjki, która nazywa się Gospodarstwo na kolonii. <clears throat> Tutaj muszę sobie coś zrobić w ustawieniach, wiem, że to tak niecodzienne trochę jest, ale cóż mam poradzić. O. Zagramy, spróbujemy przynajmniej zagrać jak najrealistyczniej. O, dobra. <clears throat> Od razu mówię wam, że być może pojawi się jakaś osoba pierwszy raz na moim kanale na jakiejś serii, ale nie będę wam spoilerował, <clears throat> jaka może być to osoba. Na początku może i prześpijmy się trochę, żeby ten czas nam zleciał trochę nawet do kwietnia. Chcę, żeby to był taki krótki odcinek, <clears throat> żeby sprawdzić, jak to jest, co jest. Będzie na pewno fajnie, widzowie, będzie fajnie. No i co, dobra. Oprowadzę was trochę, bo jest kwiecień. Dobra. Tu mamy Masejka. Masej 3, 3, 1, 3, 115. Unia Kos. Kras, Klas Roland. Agromasz, Atena, jakiś kultywatorek. Przyczepka T103, tabliczka znamionowa. Tu będzie jakaś czeska, dwa silosy, kos, prawdziwy siewnik kos. Serce gospodarstwa, Bajzon. Bajzonek, nie pamiętam jakie numery, ale nie chcę. Dobra, wejdę z drugiej strony. A, i od razu opryskiwacz, mechanika Z056. Przyczepka, jakaś taka na belę. Tutaj mam kłowy, krowy bobrowy. Tu też są kłowy, krowy, krowy, krowy. I Władimirec z turem. To on często z kosem chodzi, my karmimy pieska. Miki, Mix, to co? Kurwa. Co jest?
Ja pierdzie. O, u sąsiada wysiadłem, fajnie. Z tą sprężarką jest właśnie taki problem, że ona się buguje. O, dobra. Ursusik. Co tu jeszcze? A, Zetorek taki po 30 11, pług, nie patrzcie na niego, bo tam stary agregat stoi. Poletko, ten piernicznek do... A dlaczego on stoi? Aha, dobra, chyba wiem już dlaczego. Nie wiem dlaczego. Dobra, nie wiem dlaczego. Dobra, mamy pług piątkę. Tu nic nie mam w garażach praktycznie. Więc nie wiem, co tu by zrobić. Co to by tu porobić? Jest kwiecień, to może przewiniemy sobie i się prześpimy. Do maja i zacznijmy opryski. Dobra, jest maj. Muszę sobie... Nie, masejka do tego nie weźmie. Tak, maseja jednego sprzedałem sąsiadowi. Tutaj. I drugiego to miał i chyba siewnik mu jeszcze sprzedałem, z tego co pamiętam. No właśnie sprężareczka, tutaj stodoła, w stodole nic nie ma, więc weźmiemy się za opryski i wyciągniemy sobie Władimirca. No on ma taki problem niestety, wiecie widzowie? Dobra. Dobra, odpiąłem widły.
Co jest? Co jest? Co jest? A, tu zahaczył. Fajny, bo on jest zwrotny. Wyłączyłem sobie ugniatanie, żeby mieć ładnie to pole równe, nie? Nie chcę mieć dziur na tym polu. Nie, na dwójkę już nie będę przyłączał. Dobry. O. Tutaj mamy pszeniczkę. Może nie tak się ustawiłem. Wiedziałem, że Władek jest za słaby do tego. Zobaczcie, aż na farmę kopci, nie? O, ruszył, ruszył. Coś mu się chyba zębatki poprzestawiały, hehe. Wiecie, że na przykład, bo ja mam tego, to jest Władimirec T25A, a ten zwykły T25 ma więcej koni od niego, a szybciej, znaczy wolniej jedzie? Jak na przykład jest Ursus, powiedzmy 16-14 i on może być z wolną skrzynią biegów i z szybką, no nie? Tu jest jęczminiek i to jest srogi chwast. No i widzicie, co z tym Władkiem się dzieje, no nie? Tłumnik mu się trzęsie, a ja go no... Szkoda mi go katować, nie? Bo ja go w tej chwili katuję.
No ale cóż, dzisiaj będzie taki króciutki odcineczek, bo to wiecie, jak to jest. Więc jedziemy, tak, bo siak. Nie mogę go wyżej podnieść, ten jęczmień naprawdę jest duży. Ale mówię wam, może będzie jakaś osoba z nami tutaj grała. Dobra. No dobrze, widzowie. Zgaszę go, więc takim akcencikiem kończymy odcineczek. Na razie. Cześć.